Strażnik graniczny, starszy sierżant Tomasz Wojnar, nie lubił takich zgłoszeń. Włamanie do opuszczonego domu na skraju wsi Smerek? Dla niego to była strata czasu. Może jakieś dzieciaki szukały mocnych wrażeń, albo bezdomny znalazł sobie schronienie przed zimnym, jesiennym wiatrem. Ale rozkaz to rozkaz. Przyjechali dwoma samochodami. Czwórka funkcjonariuszy w pełnym ekwipunku. Wojnar, młodszy aspirant Dariusz Pilch, starszy szeregowy Konrad Wilk i najmłodszy w ekipie, patrolowy Marek Cholewa. Na miejscu czekał na nich sołtys wsi, pan Andrzej Mazur. To on zgłosił włamanie. Stał w świetle reflektorów i nerwowo zaciskał dłonie na latarce. Mówię wam, panowie, ktoś tam był. Widziałem światła w oknach, słyszałem hałasy. Niech to cholera weźmie. Ten dom powinien zostać zburzony lata temu. Tomasz spojrzał w kierunku budynku. Nawet w mroku wyglądał upiornie, stary, drewniany, z oknami zasnutymi brudem, jak puste oczodoły w czaszce. Stojące przed nim chwasty sięgały kolan, a dach, choć jeszcze cały, wyglądał, jakby miał się zaraz zawalić. To stara chata Prugarów, powiedział sołtys, gdy szli w stronę budynku. Odkąd ich córka zaginęła, nikt tu nie mieszkał. Mówili, że matka oszalała z rozpaczy, a ojciec się powiesił. Niektórzy twierdzą, że dom jest, no wiecie, nawiedzony, parsknął wilk. Dobre sobie. Mazur nic nie odpowiedział, tylko zacisnął usta i odwrócił wzrok. Strażnicy weszli do środka z latarkami i bronią gotową do użycia. W środku panował nieprzyjemny zapach wilgoci i gnijącego drewna. Halo? Zawołał Wojnar. Straż graniczna. Jeśli ktoś tu jest, proszę się natychmiast ujawnić. Cisza. Latarki omiatały wnętrze. Stare, porzucone meble, pokryte grubą warstwą kurzu, nadpalone fotografie na ścianach, drewniane schody prowadzące na górę, które wyglądały, jakby mogły się zarwać przy pierwszym kroku. Może jednak nikogo tu nie ma, rzucił Pilch, ale wtedy usłyszeli trzask na górze. Cholewa poderwał broń. Ktoś tam jest. Weszli po schodach, jeden za drugim. Na górze były tylko dwa pomieszczenia. Drzwi do jednego z nich były uchylone. W środku stało stare, drewniane łóżko i toaletka z popękanym lustrem. W kącie zauważyli otwartą klapę prowadzącą na strych. Tam jest włamywacz, szepnął wilk. Wojnar wziął głęboki oddech i wdrapał się po drabinie. W górze było ciemno, a powietrze ciężkie, pełne stęchlizny. W chwili, gdy wciągnął się na strych, jego latarka padła.
Kurwa. W tym momencie coś go złapało za nogę. Wojnar krzyknął, gdy niewidzialna siła pociągnęła go na plecy. W świetle latarki Cholewy zobaczyli go leżącego na deskach strychu, drapiącego się po szyi, jakby coś niewidzialnego próbowało go udusić. Wilk podbiegł pierwszy i chwycił Wojnar za ręce, Pilch za nogi, próbując go odciągnąć, ale coś ich popchnęło, przewracając obu. Drzwi na dole zatrzasnęły się z hukiem. Otwórzcie to! Wrzasnął Pilch, waląc pięściami w deski. Tymczasem Wojnar, leżąc na podłodze, zobaczył kogoś. Dziewczynkę w brudnej, poszarpanej sukience. Stała w kącie strychu, patrząc na niego czarnymi, pustymi oczami. Pomóż mi, wyszeptała, ale jej głos brzmiał, jakby dochodził z głębi ziemi. To było ostatnie, co zobaczył, zanim stracił przytomność. Rano odnaleziono ich w ruinach domu. Drzwi były otwarte na oścież, a cała czwórka leżała nieprzytomna na podłodze salonu. Sołtys Mazur był jednym z pierwszych, którzy ich znaleźli. Wezwał pogotowie i policję. Kiedy ratownicy próbowali ocucić strażników, jeden z nich, Pilch, zaczął krzyczeć tak przeraźliwie, że musieli go przytrzymać. Ona tam jest! Ona tam jest! Wrzeszczał, wyrywając się. Wilka znaleziono martwego. Sekcja zwłok wykazała, że jego serce przestało bić bez żadnej przyczyny. Cholewa i Wojnar byli w szoku. Nie pamiętali, co się wydarzyło. Jedyne, co powtarzał Wojnar, to czarna dziewczynka. Czarna dziewczynka patrzyła. Dom w Smereku tego samego dnia został zrównany z ziemią. Ale w nocy, kiedy mgła osiadała nad wsią, miejscowi przysięgali, że wśród ruin wciąż słychać cichy szept. Pomóż mi.